Ukończyłam studia inżynierskie na Politechnice Lubelskiej. Obecnie pracuję jako przedstawiciel medyczny. Natomiast jako że jednym z moich zainteresowań jest marketing, to właśnie z tym wiązałabym swoją przyszłość. Bez wątpienia jedną z największych moich pasji jest modeling. Czy to jest praca w Polsce, za granicą, pokazy, sesje. Jest to bez wątpienia taki element nieodłączny właściwie mojego życia, w którym mam nadzieję będzie mi towarzyszył jak najdłużej. Mam nadzieję, że przynajmniej do 40. Kolejnym z moich zainteresowań jest sport oraz motoryzacja, a dzięki temu, że w Lublinie mamy żużlową drużynę Speedcar Motor Lublin, trzymam mocno kciuki, mogę te pasje połączyć w całość. Zdradzę, że w ostatnim czasie rozpoczęłam naukę jazdy na motocyklu Supermoto, więc bardzo prawdopodobne, że na zgrupowanie przyjadę na dwóch kołach.